Cześć, dzisiaj pokażę Wam ciekawą figurkę Hannibala Lectera z filmu Milczenie Owiec. Figurka pochodzi od firmy neca. Hannibal ten jest z serii Cult Classic, więc są to już ciężko dostępne i stare figurki. Ale to, że mają lata, nie znaczy, że są gorsze i zaraz się o tym przekonacie. Figurkę dostałem od Piotra z kanału Piotr Bond i zapraszam na jego kanał, gdzie możecie zobaczyć ciekawe figurki. Figurka Hannibala nie jest w pełni ruchoma z powodu tego, że jest skrępowany, ma na sobie kaftan, maskę na twarzy i przywiązane nogi. Figurka niestety nie jest kompletna, ale i tak bardzo dobrze się prezentuje. Mierzy około osiemnaście centymetrów wysokości, a ruchome punkty to tylko głowa i stopy. Figurka jest już stara, ale wykonana jest naprawdę profesjonalnie. Hannibal wygląda genialnie w tej masce, a jego twarz jest bardzo realistyczna. Tak samo jego maska, która jest bardzo dobrze wykonana, są szczegóły i detale. Maska posiada dziurki, które są dziurkami, a nie tylko namalowane kropki, a paski wyglądają na skórzane i posiadają srebrne klamry. Maska ta jest zdejmowana, więc możemy odpiąć te paski i ją ściągnąć. I teraz zobaczcie, jak ta główka jest wykonana. Wygląda jak prawdziwy Anthony Hopkins. Twarz jest naprawdę bardzo realistyczna i jeśli nie powiedziałbym wam, kto to jest, to na pewno byście go skojarzyli, jeżeli oglądaliście filmy z tym panem. Ma czarne, lekko siwe włosy zaczesane do tyłu. Są zmarszczki na czole, bo młody to on już nie był. Jedyne, co mi tutaj dziwnie wygląda, to z tyłu głowy taki kwadrat. Wydaje mi się, że powinno być to łyse, wygolone przed posiedzeniem go na elektrycznym krześle, a tutaj po prostu są włosy pomalowane na kolor skóry, ale to nic, bo to tył figurki. Lecter ma na sobie założony taki szary kaftan, także tutaj macie powód, dlaczego nie jest w pełni ruchomy. Kaftan jest też fajnie wykonany, jest pognieciony, kołnierzyk jest przyozdobiony takim żółtym kolorem, nie wiem, czy to widzicie. Na dole kaftan ma ściągacz, a na plecach ma dużo więcej tych pasków, gdzie naszego nieszczęśnika pozapinali, by nie mógł się uwolnić. Cztery paski dokładnie. A klamry również są pomalowane innym kolorem, tym razem białym. Wygląda to wszystko bardzo fajnie. Jeśli chodzi o spodnie, to ma ubrane takie pomarańczowe, więzienne gacie. I muszę wam powiedzieć, że bardzo fajnie to wygląda przy kolekcji innych moich figurek, ponieważ większość postaci z horrorów ubrana jest na ciemny kolor, więc Hannibal rzuca się w oczy. Spodnie są pogniecione w taki naturalny sposób, więc znowu się powtórzę, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Kaftan, jak widzimy, wrzyna mu się w dupę, tak samo z przodu jajca zgniecione, no trochę przerąbane przed śmiercią takie niewygodne rzeczy mieć na sobie. Na dole również ma tam takie czarne, grube paski. Są tam też i czarne kłódki. Wydaje mi się, że służą one do podpięcia łańcucha, żeby nie uciekł. No i figurka ma stopy ruchome i to tyle z ruchomych miejsc tej figurki. Na dole na podeszwie mamy logo firmy neca i brak dziurek na podstawkę. Mówiłem, że głowę ma ruchomą, ale nie pokazałem wam, jak ona się porusza, więc teraz to zrobię. Głową możemy ruszać do góry i na dół. No i oczywiście rusza się też na boki. O, nawet możemy obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale wracając do twarzy, to naprawdę jest ona pięknie wykonana.
Figurka jest zbudowana tak, że bez pomocy ona nie ustoi, będzie się przewracać na plecy, ponieważ jest pochylona do tyłu, a brak dziurek na podstawkę. I co z tym zrobić? No widzicie, dziurek nie ma. Mamy w zestawie takie oto coś, taki wózek do przewożenia skazańców na stojąco lub na leżąco. Nie jest to kompletne niestety, brakuje takiej poduszeczki przy głowie, ale to nic. Ważne, że dzięki temu figurka stoi stabilnie i prezentuje się w tym bardzo ładnie. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze mamy tutaj obok resztę rzeczy do tego, ale nawet nie montuję reszty, bo w tym wygląda już super, a sobą zakrywa te brakujące części. Wózek ma kółka, no bo jakoś jeździć to musi, ale nie są one ruchome, nie kręcą się. Wykonanie takie sobie, bo wyglądają na plastikowe kółka, no ale one są z boku, to na półce i tak nie będziemy tego widzieć, a po drugie i tak każdy będzie zachwycał się figurką, a nie wózkiem. Natomiast w tej odczepianej części te malutkie kółeczka są ruchome. Gdy postawimy figurkę na tym wózku, nie przewróci się, teraz stoi stabilnie. Zauważyliście też na pewno, że na kaftanie jest taki czarny pas. Druga część pasa jest na wózku. Gdy postawimy na wózku Lectera, to możemy przymocować te dwa paski do siebie i w ten sposób uwięzimy do wózka naszego Hannibala. I powinien gdzieś w tym miejscu być drugi pasek, niestety też go brakuje, ale mimo wszystko, jak sami widzicie, bez tych brakujących części figurka i tak prezentuje się bardzo ciekawie i fajnie. Pod spodem na wózku również mamy logo firmowe, ale z tego co mi wiadomo nie podrabiano tej figurki, więc nie trzeba niczego szukać, by mieć pewność oryginalności. Także figurka wygląda przekozacko i cieszę się, że trafiła do mojej kolekcji. Dzięki Piotr, pozdrawiam. Mam jeszcze w kolekcji Hannibala z firmy Mego. Mogliście go wcześniej zobaczyć na moim kanale. Figurka jest większa, twarz też trochę przypomina Antoniego Hopkinsa, ale nie tak idealnie jak tego z neca. No i ubrany jest cały na niebiesko. Figurka ta z Mego kosztuje niecałą stówę, więc w sumie też nie ma co się przyczepiać. Tutaj wam pokażę go w masce, to już trochę gorzej wygląda, a maska totalnie nie dorównuje do maski Neki. Nie ma skórzanego paska, ma takie śmieszne, wielkie, gumowe, przezroczyste coś, zawiązane na wielki supeł. I również mogliście zobaczyć u mnie wcześniej Hannibala z firmy Funko Pop, tym razem ubranego całego na biało, trzymającego pałkę i z ubrudzonymi ustami. Także dziękuję za obejrzenie, z góry dzięki za łapy, suby i komentarze. Na razie i cześć.